Zakończ ten związek. Człowieku, naucz się kończyć relacje z kobietami, które cię nie szanują, nie doceniają, z kobietami, które nie mają tobie wiele więcej do zaproponowania niż tylko pretensjonalny, niemiły, oziębły ton, niż obojętność, brak czułości, brak docenienia. I uwaga, to nie jest jej wina. A twoja, mój drogi, bo to ty sobie na to pozwalasz. Ja kieruję się w życiu prostą zasadą. Nikt nie zrobi tobie czegoś, na co ty sobie nie pozwalasz. Więc jeżeli kobieta częstuje cię właśnie taką energią, powinieneś postawić jej granicę i powiedzieć jej wprost, że nie będziesz czegoś takiego tolerował. Ale jeżeli tego nie robisz, jeżeli dajesz się kopać w dupę regularnie, to na co liczysz? Niestety, ale tak to właśnie wygląda w relacjach, jeżeli dajesz się kopać w tyłek. Czy to jest jej wina? Bardzo często wynika to z jej schematów z dzieciństwa. Jeżeli jej rodzice nie dawali jej ciepła, troski, miłości, a była krytyka, przemoc werbalna bądź fizyczna, to ta dziewczyna po prostu ma skrajnie zaniżone poczucie własnej wartości, jest negatywna, pesymistyczna i ona siłą rzeczy czasami będzie tak ciebie traktować. Czy to jest materiał na kobietę do związku? Myślę, że sam powinieneś sobie odpowiedzieć na to pytanie po moich słowach, ale mówię Tobie jedynie, abyś uczył się mówić do widzenia, jeżeli druga osoba tak Ciebie traktuje w relacji. To samo, drogie panie, tyczy się Was, jeżeli jakiś mężczyzna w taki sposób Was traktuje. Tak więc naprawdę przemyślcie moje słowa, a jeżeli chcecie, abym wsparł Was kompleksowo w relacjach, napiszcie do mnie maila. Pozdrawiam.